Ja wam chciałem pokazać jeszcze jakieś pomysły, ewentualnie coś wam tam podpowiedzieć, co jeszcze można sobie tu wrzucić. Okay. Takie mebelki sobie powsadzałem. I to wszystko są gotowce, także nie trzeba nic kupować. To już chyba widzieliście, tylko tego sedesu nie było e, i tej, powiedzmy, kabiny prysznicowej, tylko to są z innej rodziny te, te modele, więc trochę tak nie pasują do siebie, to też już widzieliście, z tego co pamiętam. Możecie sobie powrzucać właśnie jakieś meble. E, jak są krzesła, to nie wiem, można porobić, żeby dało się jakoś się przesuwać. Niekoniecznie tak, że chaotycznie, tak jak tutaj. To już wszystko działało, z tego co pamiętam. Te szuflady też już działały. I to też już działało. Ok. I w tej paczce, gdzie są te przełączniki, też są takie potrójne na przykład. Można sobie po prostu oprogramować. Ja sobie zrobiłem na przykład tak, że no wiadomo, włączam, wyłączam. Tym sobie mogę zmieniać kolor oświetlenia. Jakieś dwa stany ma. A tym sobie mogę włączyć tam animację tego wentylatora, że się kręci albo nie. Ok, no i tutaj też sobie dalej mebelki jakieś powrzucałem. Dobra, no czyli można sobie dać taką interakcję, że podnosicie sobie pilot na przykład, no i odtwarza się jakiś film na telewizorze. Odkładacie go, no i film sobie gaśnie. No takie właśnie pomysły miałem. Mogę wam podrzucić, jak, jak to tam szybko zrobić. Czyli tak, na przykład jak włączyć taką animację, po pierwsze musicie ją sobie podpiąć, czyli jak macie tutaj sobie jakiś obiekt, musicie mieć zakładkę Animation włączoną. Ja to może cofnę i wtedy wam pokażę od nowa. Ok. I w momencie jak macie na przykład takie, chcecie obracać tutaj tym obiektem, bo tutaj obrót to jest właśnie <clears throat> obracanie tego, tego wentylatora, to musicie włączyć sobie zakładkę Animation. Jak jej nie macie tutaj, to ona będzie tu, Animation. Klikacie sobie Create, najlepiej w jakimś folderze tam pod tę animację. Nazwijcie to sobie jakoś sensownie, żeby później tego nie szukać. Ja akurat cokolwiek wpiszę na razie. No i w tym momencie, jak jesteście tutaj tej animacji, naciskacie sobie tutaj to nagrywanie i na pierwszej zerowej klatce sobie robicie, że to ma być obrót zerowy, a na ostatniej robicie sobie trzysta sześćdziesiąt i jak teraz to puścicie, no to jest ta animacja, przy ona tak zwalnia i przyspiesza. I żeby tak nie robiła, to tutaj naciskacie sobie kontrol A na tej zakładce z krzywymi, no bo widać, że ta animacja przyspiesza i ona później na samym końcu, jak się tu oddalicie, zwalnia. No tylko tam do wartości trzysta sześćdziesiąt musiałbym dojść, więc nie chcę mi się oddalać. Prawy, klikacie both tangents i to ma być linear. I teraz jak to uruchomicie, no to ta animacja liniowo sobie idzie.
I to jest jedna animacja i od razu musicie zrobić drugą taką animację bez animacji, bym powiedział, czyli create new clip robicie i to na przykład tak sobie nazwę. Wy sobie nazwijcie tam anim, animation rotate, animation stop rotate, żeby to miało jakiś sens, właśnie jak ja sobie tak poprzednio to nazywałem. I tu też robicie nagrywanie, ale tylko nagrywacie taką pustą klatkę, że to się nie obraca. Potem przechodzicie sobie, musicie mieć zakładkę Animator, jak jej nie ma, to sobie ją włączacie tutaj. No i na tej zakładce Animator są te dwie animacje już. Na tej animacji, gdzie się nic nie obraca, klikacie, że to ma być prawy i set as layer default state. Tutaj trzeba sobie stworzyć parametr i to koniecznie musi być trigger, bo triggery da się bezproblemowo do, do zdarzeń podłączać. Czyli nie trzeba nic programować, one mogą być odpalane. Trigger to jest coś takiego, że puścicie jakby jakiś sygnał i animacja z jednego stanu przejdzie do drugiego. No i na przykład ten trigger nazywacie sobie, że to jest switch albo cokolwiek. I teraz chcemy, żeby z tego stanu animacji do tego obracania się przechodziło w dowolnym momencie, czyli to musi być wyłączone, ale przy założeniu, że użytkownik tam przełącznik przełączy. Czyli to musi być warunek, że ten trigger zostanie odpalony. I to samo robicie w drugą stronę, czyli wyłączanie tego switcha. Też ma być bez exit time, czyli w dowolnym momencie, nie w trakcie, nie musi się animacja obracania jakby skończyć. I też ma być ten warunek, że ma być ten trigger switch, czyli taki wyzwalacz musi być ustawiony. No i ten wyzwalacz sobie ustawicie, jak już macie tą animację podpiętą i macie przełączniki, gdzie ja je mam tutaj na przykład. Czyli my na tych przełącznikach mamy tutaj te zdarzenia. No i powiedzmy, że ja to cofnę to, co było. Mamy tylko to zdarzenie, że ma się odpalić dźwięk tego pstrykania. Czyli tak, tu sobie dodajemy dwa nowe sloty. Który to był ten? Aha, to było to. I podpinacie sobie ten, ten obiekt z tym animatorem, czyli tam, gdzie animację podpi- podpinaliście. I stąd wystarczy wybrać, że ma być ustawiony trigger na tą nazwę, którą tam określaliśmy, czyli ten switch. I tak samo ten trigger ma być ustawiony w momencie, jak przełącznik w drugą stronę przestawicie. I tu też dajecie switch. No i w tym momencie, jak użytkownik przełączy przycisk w dół albo w górę, to ten trigger na animacji się ustawi, taki wyzwalacz. I ten wyzwalacz spowoduje, że animacja przejdzie z jednego stanu w drugi, czyli z tej animacji takiej pustej do obracania się, albo z obracania do tej animacji pustej. Ten telewizor. To ten telewizor ja sobie po prostu nie, nie znalazłem go na Asset Store, ale to był zwykły model taki, wpisałem free trzy D model, trzy D model, jakaś wyszukiwarka darmowych modeli. O, jest jakiś free trzy D kropka com, tam sobie znalazłem darmowy ten model.
Przy czym te modele często są, mają straszną skalę i tam dużo innych dziwnych rzeczy, to trzeba się z tym liczyć. Ten model w ogóle miał w środku kamerę wbudowaną, <laughs> więc trzeba ją sobie wyłączyć. Eee, I tak, ja to zrobiłem w ten sposób, że tu jest taki część tego telewizora, to jest właśnie ta ramka, na której powinien się odpalić obraz. Więc ja ją sobie zduplikowałem i tu jest właśnie ta zduplikowana. I na tej zduplikowanej dałem taki materiał, który miał być, no ono jest y, Shiny White się nazywa, on już był z jakimś, z jakąś inną paczką, nieważne. On ma po prostu mieć kolor biały, bo tym kolorem będzie renderowany ten film i dodajecie sobie taki komponent video player. On jest już wbudowany do, on jest już wbudowany do, do Unity. Standardowo powinien być. I tu sobie określacie, czy ma być wideoklip, czyli jak, jakaś M P cztery, która będzie w waszym projekcie, albo w ogóle U R L, czyli z jakiegoś adresu internetowego można sobie M P cztery puścić. M P cztery chyba WebM i chyba takie standardowe formaty. Ten obiekt jest standardowo wyłączony, ten z tym odtwarzaniem, a ten jakby zaciemniony jest włączony. I ja po prostu na tym jednym przełączniku, nie, nie na przełączniku, na pilocie. Czyli na pilocie mam, dodałem sobie throwable, tam dodałem box collider, ustawiłem, że to jest interactable, żeby udało się go podnosić. I ten throwable ma tutaj takie zdarzenia on pickup i on detach from hand. No i przy podnoszeniu ja wyłączam ten, ten zaciemniony jakby kawałek tego modelu, a włączam tą kopię z odtwarzaniem filmu. A gdy odkładam tego pilota, to na odwrót. Włączam ten zaciemniony, a wyłączam odtwarzanie filmu. No i to jest tyle. Przy podnoszeniu się odpali, przy odłożeniu się wyłączy to odtwarzanie tego filmu. No i to jest, to jest cała, cała magia. No i takie interaktywne rzeczy można sobie robić i nic, nic w zasadzie nie programowałem, tylko podpinałem rzeczy.